Już wracam do Zakopanego. Tu jest granica. Kiedyś tutaj parkowałem na tym parkingu, bo jest trochę taniej niż na Palenicy Białczańskiej. To jest szlak na, na Morskie Oko. I mijam sklep, który już kiedyś odwiedzałem z, z alkoholami. Także jakieś e, drobne zakupy. E, kupię sobie może taką małą Tatra tea. Wspaniała, wspaniała rzecz. Koniecznie musicie, musicie się napić tego alkoholu, jak będziecie e, w, w Tatrach. To jest taka e, wódka, nawet bardziej bimber. E, bimber tatrzański. To jest taka tradycja, to pito z, z herbatką. A zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy ciekawego. Pamiątki różne. Tam rzadko kupuję jakieś pamiątki, bo ciągle jestem w innym miejscu, to nie za dużo na to wydawał pieniędzy. Poszukajmy tej Tatra tea. No, jakieś piwko się weźmie. Fajny sklep. A to wziąłem kilka drobiazgów, przede wszystkim Tatra tea, o tym mówiłem. Eee, to jest smak taki, powiedzieć, taka ziołowa herbatka. Eee, bardzo dobre. I nie czuć tej, nie czuć tej mocy, bo pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa procent. Serek góralski, kiełbaska z dzika, eee, złoty bażant, ale taka inna wersja. Kozle czerwone i zielone u nas jakoś ciężko je znaleźć, więc korzystam z okazji. Kofola to pierwsze spróbowałem w Czechach, to jest chyba czeskie. Naprawdę fajne. Także zaraz sobie wypiję. Dobra. Zaraz będę w Polsce. Pochodzę po Zakopanem, może zajdę na termy. Czas na regenerację, bo jutro znowu ruszę w góry. Także widzimy się już w Zakopanem. I od razu po dotarciu do Zakopanego udaję się na termy zakopiańskie. Zaraz dam wam znać, jakie są ceny, żebyście już wiedzieli przed przyjazdem. Ja trochę odpocznę, jeszcze trzeba zrobić jakieś zakupy. Porządek w busie. Zawsze narzekałem, że tutaj jest problem ze, ze śmietnikami w Zakopanem. Nie ma gdzie śmieci wyrzucać z busa.
No i wieczorkiem będzie trzeba spakować się już na wyprawę jutrzejszą. Ale teraz skupię się na relaksie. I tutaj mamy cennik. Jak widzimy, jak na tak mały obiekt, ceny są bardzo wysokie. Tym bardziej, że za sam bilet tutaj na te termy pięćdziesiąt złotych godzinka, dwie i pół godziny osiemdziesiąt złotych, sto dwadzieścia cały dzień, a ze strefą saun sto czterdzieści, także w porównaniu z innymi obiektami tego typu w Polsce, jak widzieliście na moich filmach, tu jest po prostu najdrożej, no ale wiadomo, Zakopane. A więc cały obiekt wygląda w ten sposób, że tutaj mamy tą strefę zabaw, czyli zjeżdżalnię, baseny dla dzieci, a tu są te właściwe termy, od których zacznę. Zaczęła się burza w ogóle. Pada, grzmi. Może nie tak mocno, ale jednak. Wow. I niestety trzeba uciekać. Burza i ratownik każe uciekać.
Zjeżdżalnia będą chwilowo nieczynne. Z powodu burzy baseny zewnętrzne oraz zielona zjeżdżalnia będą chwilowo nieczynne.
No to jak sami widzieliście, z powodu burzy <laughs> wszyscy z term zostali przegonieni. No dobra. I tak miałem udać się na tę zjeżdżalnię. Także ruszam. Ta jest najlepsza. Z tego co pamiętam. Jest najkrótsza. Jest najkrótsza, ale najszybsza. Dobra, idziemy na resztę. I zobaczcie, co się dzieje za oknem. Grad. Grad, pioruny. I tutaj mamy strefę bufetową. Od razu widzimy z góry też rwącą rzekę. I kolejna zjeżdżalnia. Lecimy. Była fajna. Nie ma co narzekać.
Zobaczcie, że znalazło się nawet miejsce na basen sportowy. No, oczywiście jacuzzi. A tutaj coś ciekawego. Wchodzi się tam do środka i taka fala mała. Lepiej to widać teraz z bliska. Dobra, zaraz tamtą skoczę. To wygląda ten obiekt. Nie ma tu może zbyt wielu atrakcji, ale na regenerację po górskich wędrówkach w sam raz. Burza już się skończyła, ale jeszcze troszeczkę kropi. Miejsce oceniam jako bardzo fajne, warte odwiedzenia, ale jak na to, co tam mają, jest jednak drogo. I w tym momencie pamiętajcie, jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, zostawcie jakiś komentarz i subskrybujcie kanał, żeby, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja już jestem w busie. Czas jechać na jakieś zakupy, a jutro dalej ruszę w góry. Czas uzupełnić zapasy, ale zobaczcie, jaka to jest biedronka. Już Wam pokazywałem na kanale różne biedronki, które wpasowywały się w architekturę danego miasta, miejsca, ale ta też jest godna pokazania. I skoro już zjechałem z Zakopanego, przespaceruję się po Krupówkach, ale jeżeli interesuje Was Zakopane, to jest odcinek o tym mieście na kanale. Możecie wrócić się i, i obejrzeć trochę więcej na temat Zakopanego. Przespaceruję się Krupówkami i udaję się już na parking przy szlaku. Jutro ruszam na Murowaniec i stamtąd zacznie się moja jutrzejsza wędrówka. Ale gdzie dokładnie się udaje, zobaczycie jutro.
Pełno miejsc oczywiście, gdzie można kupić pamiątki, nie tylko magnesy, ale wszystko, <laughs> czego to nie wymyślą, to są, jak to górale, pomysłowi. Czapki, skarpety, ciupagi. Rozpadało się, trzeba uciekać do busa. Nawet narysują twoją karykaturę, tak jak trzeba. Byłem już u góry przy wejściu na szlak do Murowańca i można tam zanocować, ponieważ nikt tego w nocy nie pilnuje, ale nie ma tam internetu, a ja potrzebuję internet, żeby przygotowywać materiały. I zanocowałem w miejscu, które też już wam kiedyś pokazywałem. Parking przy kaplicy w Jaszczurówce. No i zjem obiadek, później już prawie sobie kolację. Nie było czasu jeść obiadu.
I wieczór spędzę na przygotowywaniu jakichś materiałów, ponieważ i tak jestem już spakowany. Także jutro widzimy się na szlaku.